So sexy, sexy, sexy. I need your love, I need no hesitation. You're so sexy, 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 sexy. Feeling nice, stop the conversation.
I co? Co ma znaczyć to mizdrzenie?
Przepraszam najjaśniejszą panią.
Odkąd ona się tu zjawiła, wszystkie moje poddane się mizdrzą. Powiedz mi, czy ty czasem nie powiedziałaś komuś o moich wierszach? Tylko ty o nich wiedziałaś.
Pani poezję? Jak to?
W takim razie nie wiem, skąd się dowiedział. Pewnie znalazł pod materacem mój zeszyt. A powiedz mi, czy gdy patrzysz na Iwonę, kogoś lub czegoś ci nie przypomina? Jej spojrzenie, chód i cały sposób bycia? Może ktoś bardzo złośliwy mógłby skojarzyć ją z moją poezją?
Pani poezją?
Przeklęta moja poezja! Przeklęte wzloty, upadki! Rozumiesz? Nie powiesz mi prawdy. Ale przysięgnij, że nie powiesz nikomu o tym, co ci teraz powiedziałam! Prędzej! Na kolana! Przysięgaj! Powtarzaj! Przysięgam!
O, widzę, że przerwałem jakieś czary.
Yy, rozkryj się but!
Tak. Ojciec przestraszył moją narzeczoną. Ledwie odejdę na chwilę, a on wyprawia z nią, co jej się żywnie podoba.
Ale uspokój się!
Ojciec twierdzi, że Iwona przypomina mu jakieś twoje grzechy.
Coś ty mu nagadał?
Ojcze, czy grzechy matki to odpowiedni powód, żeby rzucać się do mojej narzeczonej?
Rzucam się, bo jestem rzucający się ojciec! A co? A jak? Wy myślicie, że to z powodu moich własnych grzechów? Małgorzato, czemu mi się tak przyglądasz? Jak będziesz mi się przyglądać, ja będę przyglądać się tobie!
O, pięknie no! Moi rodzice przyglądają się sobie z powodu mojej narzeczonej. Cóż za idiotyzm.
To rzeczywiście głupie.
Niedorzeczne.
Dlaczego nam się kłaniasz?
Bo ja sam jestem w nieco idiotycznej sytuacji wobec niej.
Nie rozumiem.
Wy zachowujecie się idiotycznie wobec niej? Tak i ja zachowuję się idiotycznie wobec was.
Nie pozwalaj sobie za dużo!
Z nią mogę sobie na wszystko pozwolić.
To, że z nią możesz sobie na wszystko pozwolić, to nie znaczy, że możesz z nami sobie na to wszystko pozwalać. Yy, tylko nie mi. Co ja mam z tym wspólnego? Spadłem znów.
Mogę złapać ją za ucho, pociągnąć za włosy.
<laughs> Hmm, tego.
Przy niej można być irytującym, prowokującym. Ona nie zaprotestuje.
Do cholery, Filipku, co ty wyrabiasz?
Można zrobić wszystko, można się nie krępować.
Won!